Shown you all the things you need to know.
Czas na zombie! Dobra, Bartek, ty jesteś dobry w składaniu, nie?
Ja. Ja jest mistrz. Ten już tam trąbi, ku... O kurde, za dużo tego podniósł. Albo i nie, nie wiem, zobaczymy. Jedynie zepsuję. A nie.
Nie zepsujesz.
Ale to wszystko teraz. What the f...
Co, już nie jest takie gładkie?
No. Czekaj, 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 bo mi się zdaje... No właśnie.
Co, co zapomniałeś?
Nie. Wziąłem manekina i od razu wziąłem tą telefon i...
A, i się pogubił.
I tam zostawiłem. I tam zostawiłem. A teraz tam... Jezus, jaki ze mnie debil. Matko.
Dobra, spoko.
Dobra, bie, bie... O kurwo!
Kup sobie karabin. To co mam brać?
No tego, tego bierz.
Aha, tą maszynkę.
Bierz.
Dobra, to wychodzimy stąd. Kup kupiłeś broń?
Ju. Ja bym broni nie kupił. Co ty? Obraziłeś mnie w tym momencie. Wiesz? Jak tak mogłeś?
Tylko pytam.
To jesteś dziadkiem.
No, a ty też jesteś dziadkiem.
Ale ty jesteś jeszcze na, ale ty jesteś na dodatek murzynem.
Ja ty taki starszym. W okularach. No i... <laughs> Lepiej się zżeram z tłem tym postapokaliptycznym.
Niestety masz tak siwe włosy, że
Mam nadzieję, że teraz snajperki nie będzie z tego.
będzie jeszcze większy shit.
A mnie blisko...
Flesza dostaniesz.
No. <coughs> To mi najbardziej potrzebne. <coughs> Flashing mi jest na pewno potrzebny.
Ale ładny ten tunel, nie?
No.
Jakby ten kierowca patrzył na drogę.
Nie, nie narzek.
Tak, mogło być gorzej, nie?
No, chciałem właśnie to samo powiedzieć.
Mógł, mógł sam jechać autobus. I tak nie ma rąk, nóg, to nie wiem, czy on tym kieruje.
Ma jedną rękę. Nie pierdol.
Ja. No.
Czyli dłoni nie ma, ale wiesz.
Powodzenia. Ja też chcę okienko zabarykadować.
Nie ma. Dobrze. Ostatnio sobie w Black Ops jeden zombie samemu trochę pykałem na Xboxie.
Dobra, kupuj. Otwieraj drzwi.
Fuck. Fuck. No i fajnie, teraz mnie nie stać. Dawać tu zombiaki.
Zapilnuj mnie. Zobaczymy, co ja dostanę.
Ile? dziewięćset trzeba?
Ja, ja akimbo dostałem. Ale jednym sta...
Ale pistolety?
Ja.
No to nie jest wcale takie złe. Co ja dostanę?
Kurde, muszę...
Uuu. Co to jest S U?
Tylko muszę, pa... Tylko muszę pamiętać, że to jest, że jak chcesz dwoma naraz.
A, to jest jednostrzałowe. O, ty fajny.
Ale ten, to jest... Nie.
Uważaj!
To jest to akimbo, że trzeba z obu lewym i prawym naciskać, żeby sterać.
No.
Kurde, do ognia.
Okej, wsiadałem chyba.
No to zaraz się nie trąbił.
No.
Dobra, skaczę.
Skok wiary. Hop.
A teraz ci drzwi zamknę. A, nie zdążyłem.
<laughs>
Chciałem ci tak fajnie drzwi zamknąć.
Mhm, wara.
No jedź pan już.
No, come on. Czekaj, niech to mógł to rozwalić. Byś dostał potem kasę. <laughs> Co naprawienie. Uważaj, tu wchodzi.
O, jaki headshot.
No ba, ma się tego skilla.
Czy, nie wiem, czy to ty trafisz, czy ja.
Nie wiem. W każdym razie ja tam trochę po łbie strzelałem.
Hmm.
Nie wiem, na tej farmie to nawet nie ma po co wy wysiadać chyba, nie?
No, no jest. Ale trzeba trochę wysiąść, bo zombie nas tu zabije.
Nie. Ja to bym... Nie. A, wtedy my wsiadli i co było? Dobra, ty pierwszy. Się włamują już, wysiadaj szybko. Bartek, wysiadaj lepiej. Bierz bombę.
Mhm, dobra. Okej, ammo mamy.
Chłopie. Jedź, jedź. Nie zastanawiaj się.
Drzwi, dobra. Chciałem mówić, że właśnie, że drzwi nie zamknąć.
Parę razy trzeba V na niego naciskać, żeby zaczął trąbić. Nie, to dobrze, że była ta atomówka.
No.
O kurde. Przyciągamy deski. Nie, nie ma amunicji.
Mm. No i to mój.
<laughs> Coś za spokojnie tu jest.
Mhm. No zobacz, jaka chmara za nami idzie. Już niebiesko tylko.
Wiem, wiem. A. O kurde, niebieskie masz za plecami. Dobra, to, to było tu.
Chyba już.
To chodź.
Dobra. <laughs>
Tu co mamy?
Tu można kałasza kupić.
A K. Kupujesz?
Chyba ją mnie trochę, mnie trochę stać. Nie wiem zamiast czego.
Nie wiem, ale pośpiesz się, bo...
Dobra. Bum.
Zbieraj te części. Ty wiesz, kaj były. Tu, żebyś coś tu jest.
Mm, nie wiem.
Tutaj jest, obok mnie, chodź tu. Tu, widzisz?
Mhm. Dobra, idę od razu wsadzić, żeby tego nie zgubić.
O, chodź, chodź. Masz?
Czekaj, wsadzam.
Dobra. Tu coś było, nie?
Czekaj. Tu, tu masz, tu jest.
No to zbieraj. A już nie mam, ja też mogę zbierać, bo już nie mam tego hipernapędu. Nie wiem czemu.
A gdzie go zgubiłeś?
Nika nie zgubiłem. Nie mam, sorry.
Dobra, to idź po części. Tu przy wejściu powinna być jedna część, nie?
Niby ja.
Tutaj było.
O. Podwójna kasa.
Come on! Come on, babe! Fuckers. One of fuck.
Gdzie tu była teraz ta część?
Ona była na podłodze. A, a dwie już części złożyłeś tam?
Ju.
To trzecia była przed, przed tym wejściem jest. Jak się wchodzi do tego laboratorium, była przynajmniej kiedyś na dół. Tu jest. Tu jakaś powinna być.
To są ręk, ręka jedynie.
No to weź... Ale poz... Wiem, że tutaj było. No to właśnie tą rękę weź. To jest ręka w gumowej rękawicy. Możesz ją wziąć?
No właśnie o to chodzi, że nie mogę, tylko się śmieję.
Chyba że kogoś, ktoś tu ma gumową rękawiczkę z trupu i trzeba go zabić. Boże. To była taka ręka gumowa, żeby cię nie poraziło.
Mhm.
To chyba trzeba jakiegoś truposza rozwalić. Kurde, mój granat jakaś poleciał, nie wiem kaj.
No nie wiem, ja też chwilkę go czułem i...
A czemu nie idzie te chore... Znaczy nie wiem, czy ja mogę w ogóle zbierać, jak mam ten wentylator.
Chyba ja, bo to jest ogólnie inaczej i tak i tak. Więc możesz zbierać akurat, tylko po prostu nie możesz dwóch tych.
Dobra, to wiesz, patrz po podłodze i szukaj ręki. Jakby to, jakkolwiek by to nie brzmiało.
Wow, kurde, furiat.
Hm.
Kurde, i co, ręka się nagle straciła? Trzeba pisać do Activision. Rękę ukradliście, chamy. To ona powinna być, tam być przed wejściem.
O nie ma.
Za każdym razem była tam przed wejściem. Chyba że jest jakiś bóg i, i jej tu nie ma. Uff, co tam robisz?
Zabiją.
Wymaga części. E, ma ktoś z was gumową rękawiczkę?
Hm. Pożyczyć się chcemy.
Ja mam. Mam. Była tu. Kurde. Zombie przeszkadzają. Ja mam rękawiczkę.
Ja?
Uważaj, plecy.
Ile ich tu jest, kurde, ciągle zabijam, staram mi się. Ammo skończy.
Kurde, padłem. Padłem.
Wiem, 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 dobra, już cię ratuję.
Dobra, dobra. Chodź tu do mnie, usmażymy ich.
To dawaj.
Wymaga części. Ja rękę straciłem.
No nie pierdol.
Kaj ja leżałem. Nie ma ręki. Ja pierdolę. Tyle szukania. <laughs>
To tutaj zginąłeś, nie? Bo tu jest jeszcze ten...
To... Mam, mam. Chodź, idziemy.
Ups.
Pilnuj mnie.
No.
Smażymy dziadów. Ty musisz tam przeskoczyć, nie? Ja ci muszę załączyć, żeby tam, bo tamte drzwi się chyba otworzą, nie?
Mhm.
Czy ja mam tam iść, a ty tu zostajesz?
To ty tam idź, ja tu zostanę.
Dobra. Poczekaj, te wyładowania się muszą skończyć.
Czekaj, ale to się musi wyładować dobrze.
Mhm. O.
Padło?
Tu się coś otworzyło w każdym razie.
Dobrze.
To ty kupiłeś?
Zamknij. Nie, nie, już dźwignę. No, spuść ją na dół. Dobra, ja tam idę. Ci powiem kiedy.
Mhm.
Albo po... O, o. To się obniża.
Oj.
Nie wiem, co będzie. <laughs> Bo tu mam drzwi zamknięte. Zostań tam w środku lepiej.
Mm. A tu zombie do mnie idzie, ale spoczko.
Aha, z tamtych drzwi, nie?
No. O, zamknęły się tamte drzwi.
Dobra, teraz daj, daj ognia. Puszczaj prąd.
Mhm. Dobra, mam.
Dźwignię. Dobra, ja tu jestem sam.
Wysuwa się, czekaj chwilę.
Spoko, spoko. Kurwa. To są kable. A, dobra, już chyba wiem, trzeba iść tam dalej. I tam zbudować część, żeby tu podłączyć do zasilających się drzwi. Wypuść mnie, ja kurde. Nie żyję. Chodź tu po mnie.
Idę, idę.
Ja się czołgam, czołgam się, czołgam się. Uważaj na spadające trupy z góry. Dobra, spieprzamy. Spieprzamy szybko.
Fuck!
Dawaj szybko. I biegnij, biegnij, biegnij. Ratuj się. Fuck! Fuck, stay. Kurde, nie. Fuck, zaciąłem się.
O shit, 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 shit. Giń, szmato!
Chodź tu. Cofnij się do mnie. Szybko. Dobra, i chodź tu. Fuck, uważaj plecy. Chodź tu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, wycofuj się.
Kurwa, nie mam amunicji.
Dobra, chodź tu.
W niczym.
Dobra.
Jest tu gdzieś jakaś broń do kupienia? Tam jest, tam jest, czekaj, tam jest jakiś napój, czekaj.
Ja mam pie... Dobra, chodź tu. I szukaj tutaj części też.
Co tu jest w ogóle do kupienia? What the fuck?
A... O kurde, skat... Uwaga, z tyłu plecy.
O chuj. A, ja, a czekaj, bo ja broni nie mam, ja nie mam czym strzelać.
To chodź, poczekaj. Ja cię będę osłaniał. Skacz szybko za mną.
O, mhm.
No chodź tu szybko.
Czekaj, ja mam teraz w chuj tu zombie. Dobra, no. Zeskoczyłem.
Koniec, kurde. A tam, bo my mogli się wrzucić po te A, A, A K R.
Mhm.
Dobra, to trzeba podnieść tą klapę i tutaj coś złożyć, żeby to zasilanie do tych drzwi dołączyć.
No.